Dzisiaj usłyszeliśmy na początku słowa błogosławionego już dzisiaj księdza Jerzego. Dzisiaj trzeba mówić dużo o godności, godności człowieka. Tam, gdzie nie ma miłości, w jej miejsce wchodzi nienawiść i przemoc. Postać błogosławionego księdza Jerzego jest postacią, która uczy, na czym polega prawdziwa godność człowieka. Myślę, że czasy co prawda się zmieniły, ale dziś ta godność wciąż jest w niebezpieczeństwie. Im bardziej patrzymy w postać błogosławionego księdza Jerzego, tym bardziej chciałoby się powiedzieć, że ta godność, której on uczy, obmywa nas jak woda. Woda, która w paradoksalny sposób została uświęcona poprzez krew. Dlatego tę godność dzisiaj ukazywaliście nam, drodzy bracia Salezjanie, i za to przedstawienie bardzo serdecznie dziękujemy. Dziękujemy panu reżyserowi, panu Glazikowi, który przygotował cały scenariusz, reżyserię i dzisiejszy spektakl. Za te myśli, które myślę nie raz będziemy do nich wracać. I nie raz to właśnie te myśli, ta zaduma, która towarzyszyła tym obrazom, będzie jak ta woda, w której zanurzony jest krzyż. Aby godność człowieka, aby o godności człowieka dzisiaj mówiono coraz więcej. Dziękujemy bardzo.
Chciałem serdecznie podziękować księdzu doktorowi Ryszardowi Sadowskiemu z seminarium z Lądu za to, że mogliśmy tutaj dzisiaj przyjechać. To są zakonnicy alumni, oni są także studentami. Dlatego trudno jest znaleźć czas. Bardzo się cieszę i powiem wam szczerze, że na tej scenie w akcie drugim było dwóch nowych aktorów. No i myślę, że moim zdaniem, według moich kryteriów zdali egzamin, a nie wiem, czy według Państwa. <laughs> Dziękuję bardzo. Ja myślę, że oni się za chwileczkę jeszcze przedstawią. Chciałem podziękować również księdzu doktorowi Jackowi Szymańskiemu za to, że przyjął nas tak gościnnie, za ten dzisiejszy termin. Chciałem podziękować wszystkim osobom. Jest książka, nie chciałbym, musiałbym wymienić całą listę, tam są też podziękowania. Na pewno nie wszystkich ująłem. Za to, że w czasie tej wędrówki z księdzem Jerzym po parafiach, kościołach, szkołach Wspieraliście nas i z dobrym słowem, i konkretną pomocą w bardzo wielu, bardzo, bardzo wielu miejscach. Z całego serca tym wszystkim osobom, których nie jestem w stanie tutaj wymienić, bardzo dziękuję. To jest też wyraz naszej pamięci i wdzięczności za dar życia, za dar męczeństwa. Ja myślę, że urodzi się dużo dobra. Polska jest dramatycznie podzielona. Sądzę, że gdyby ksiądz Jerzy żył, u niego szukalibyśmy sposobu na to, żeby połączyć to, co rozdzielone dla dobra Polski i żeby to było wyrazem naszej miłości Boga. W szczególny sposób chciałbym podziękować, jak szukałem wsparcia, żeby ten dzisiejszy dzień uwiecznić, zarejestrować. Także Państwa twarzy. Bardzo proszę, żeby kamerzysta zechciał, ja nie chcę mu dyktować, żeby też Państwa tutaj uwiecznił. Chciałem serdecznie podziękować szefostwu, pani Aurelii, tutaj obecnej, jej synowi, za to, że dzisiaj są te dwie wspaniałe kamery z włocławskiego portalu internetowego Q4. Bardzo, bardzo serdecznie dziękuję, że sami zaproponowaliście i ja się zgodziłem tylko i że tutaj jesteście dzisiaj z nami. Z całego serca dziękuję. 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 Te róże są dla całego zespołu. Bardzo, bardzo dziękuję. Proszę Państwa, jeszcze raz, jeszcze raz serdecznie dziękuję za tę obecność dzisiejszą, za gorące brawa, za to niesamowite skupienie w czasie drugiego aktu. I moim alumnom jeszcze raz bardzo, bardzo dziękuję za ten występ. Proszę, dziękuję bardzo. Żebyśmy tę dobroć, żebyśmy tę myśl, że mimo wszystko to jest dziwna myśl, że warto, warto dobrem zwyciężać zło. Proszę Państwa, niechcący, bo ten spektakl rozpoczął swoją wędrówkę 9 kwietnia, byliśmy w Warszawie i w Gnieźnie, i w wielu innych miejscowościach. Niechcący on się jakby wpisuje w tę taką dla mnie bardzo dziwną walkę z krzyżem. Krzyż jest nie tylko znakiem wiary, krzyż jest także symbolem naszej państwowości, naszej tradycji. Nie wolno walczyć z krzyżem. W imię krzyża trzeba pomagać ludziom, którzy wymagają wsparcia. To jest niepotrzebne w tej chwili. Myślę, że ksiądz Jerzy, gdyby tu był, powiedziałby to: zwyciężajmy zło dobrem. Bardzo Państwu dziękuję. Dobrej nocy.